Cześć, witajcie, z tej strony Korni, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, mordeczki, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, pograłem sobie w Hide and Seeka. Dokładnie, chyba pierwszy raz na moim kanale jest Hide and Seek, może trzeci, ale jako taki osobny odcinek chyba właśnie nie było. I słuchajcie, mordeczki, jak jesteście nowi na moim kanale, to oczywiście nie zapomnijcie o daniu łapki w górę, suba na moim kanale i pamiętajcie też o challenge'ach, które mamy. No. I praktycznie byłoby na tyle. I tak, zaraz będziemy mogli sobie wybrać blok dokładnie i tu jeszcze mieliśmy mapę. Dobra, ja bardzo dawno nie grałam w Hide and Seeka, no to sobie może zagłosujemy na tą i halo, ja chcę na tą zagłosować. Okej, jaki bierzemy sobie bloczek? Myślę, że wybierzemy sobie ten blok, ale czekajcie, bo tu było, czekajcie szybko, village, czyli wioska, więc właśnie w wiosce może być właśnie aha, to jest taka, o widzicie, właśnie mam tutaj fajne sianko i dobra, to mordo, gdzie my się schowamy? Tak jakby bardzo naturalnie musimy schować. Czekajcie, czekajcie. Tam jest jeszcze sianko, dobra. No się schowamy w tym sianku, będzie nas po prostu trudniej tutaj znaleźć. Dobra. To się ukryjemy może w podłodze. Nie, w podłodze będzie to za bardzo wiarygodne. Dobra. Tutaj się schowamy. Gościu, idź se. To jest moja chata. Idź se stąd. Dobra. Weźmiemy sobie fajerwerkę. To nie działa tak jak kiedyś. Nie, ja się przyzwyczaiłam, że po prostu bierzemy fajerwerkę do rąk, że mam w ekwipunku i dopiero pyk. A tu tak niestety nie jest, dokładnie. Pamiętam na Cube Gaming tak było, dokładnie, ale to jest inny serwer. To jest Hive MC, dobra. Więc my sobie tutaj czekamy. Okej, tam ile jest w ogóle... Aha, okej. Okej, jest dwóch szukających. Czy jest jeszcze tam jakiś? Chyba nie. Chyba że awczy. Gościu! Nie rób tego. Dobra. Tam mamy jeden. Tam mamy drugiego. Okej, na razie są daleko od nas. Okej, mamy sword. Aha, <laughs> mamy level up, dokładnie. Drugi level snopka siana. Dobra.
Nie wiem, czy jak mamy właśnie, wow, jak mamy właśnie w ręku mieczyk, czy będzie właśnie to widać, że mamy w ręce mieczyk, ale chyba nie. Ale na wszelki wypadek właśnie schowam ten mieczyk. Okej, gościu widać, że nie może wybrać swojego miejsca, ale okej, na razie mam tak. Mamy 14 chowających i 7 szukających, dokładnie. O nie. Gościu, nie. Nie. Tak, ale fart. Ale fart. Woman, dobra. Trochę się tego nie spodziewałam, ale mieliśmy takiego farta. Ej, ciekawe, czy on dotknął tego bloka. Czy był tutaj, bo to są ogółem dwa bloki siana. Ja jakiś typek. Nie wiem, może on sobie uciekł, ale na serio taki fart, że gościu, no wątpię, żeby drugi raz tu przyszedł. Więc na serio mamy superanckiego farcika. Okej, jest 11, szukając, jest 11, nie, nie, gościu, nie chcesz tego robić. Nie chcesz tego robić. O nie, o nie, o nie, dobra. Nie, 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 gościu, nie chcesz. Aj, jaki fart, jaki fart. Ja cię już drugi raz. O Jezu. Nie, gościu, nie. Nie, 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 nie. Kurde. Niestety nas znalazł, ale sami widzieliście. Dwóch szukających po prostu walą wszystkie bloki oprócz nas. O gościu, dobra, węgiel, dobra, to my może poszukam sobie węgla. O Jezu, tu mamy bardzo dużo węgla. Nie popełnimy tego samego, o nie, to czekajcie. Nie popełnimy tego samego błędu, co tamci. Ej, ej, ej. Aha, okej. Walnimy wszystkie tutaj bloczki, żeby po prostu nie było później lipy. To też sobie walniemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, o gość. A nie, tam nie można wejść, to... O, to bardzo dobrze, dobra. Został snopek siana, okej. Tutaj dynia tak podejrzanie nie, dobra. Tylko został snopek siana, dobra. Więc tak, my tu już szybko szukamy snopków siana. Okej, dobra, szybko, snopki siana, tutaj nie ma. Okej, to szybko wchodzimy, tutaj mamy snopki, ale wątpię, żeby gościu tutaj był. No właśnie, chyba że tutaj. Nie, dobra.
Tam może być, ale nie, widzę, że tutaj... No gościu, ma snopki siana, nie jakieś arbuzy, kurde. O, tutaj chyba nikogo nie było, bo gościu dokładnie przytrząsnął, ale... No i tak to sobie zrobimy. Dobra. Szybko tutaj... O nie, to jest szkło. Dobra, to jest szkło. O nie, game over. Czekajcie. To znaleźliśmy go. Chyba tak, czekajcie. Tak, znaleźliśmy go. Dobra. Lecimy na kolejną areneczkę. Dobra, o pyk, tutaj idealnie 16 osób. Zaraz będzie tutaj wyliczanie, ale jakie sobie bierzemy... Dobra, jak wszyscy na hotel, to ja też na hotel. Dobra. Czekajcie. I ja chcę na hotel, gościu. Dobra. Okej. Nie znam w ogóle mapy hotel, ale podejrzewam, że jak jest to hotel, to powinniśmy jakąś biblioteczkę czy crafting table, coś takiego. Ok, za 30 sekund zaczyna się wybieranie bloków. I dobra. Dobra. I słuchajcie, jakbym miała trochę inny głos, to przepraszam was, ale no jest dosyć, jest dosyć wczesna godzina, więc mam nadzieję, że nie będziecie mi tego mieli za złe. Dobra. Pyk, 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 okej. Block selection in. Dobra. Wiecie co, weźmiemy sobie blok kwarcu, dokładnie. Albo drewna. Kurde, jestem mega niezdecydowana. Dobra, bierzemy sobie oak wood planks. Dobra, 3, 2, 1. Dobra. I tak. Okej, drewno. Okej, tam jest gościu. Szukamy jakiegoś miejsca na nas, czyli na drewno. Okej, siema. Okej, gościu. Ja nie znam tej mapy. Ja nie znam tej mapy, dobra. Kurde, nie wiem, na dół idziemy. Okej, os. O nie, kurde, ja nie mam gdzie się schować. O nie. God damn, dobra. Kurde, ile jest dwóch seekerów. Okej. Ja nie mam w ogóle miejsca. By the way, dobra. O, szybko. O nie, tam jest gościu, tam jest gościu. Uciekamy, uciekamy. Dobra, tu nie ma, tu nie możemy. Dobra, kurde, nie ma miejsca. Czemu ja nie wziąłem? Czemu ja nie wziąłem tego kwarcu? Gościu, gościu. O, gościu, dobra, dobra, dobra. Dobra. XD, ja się Dobra.
Nie można kogoś na kogoś. Kurde, dobra. Okej. Dobra, szybko tutaj czmykniemy. Dobra. Szukamy, czy szukamy lepszej kampy? Dobra, spróbujemy poszukać lepszej kampy. Ale chyba takiej nie znajdziemy. Dobra, ale chociaż spróbujemy. Chociaż spróbujemy, dobra. Okej, tu sobie czmychniemy. Tu są takie różnorakie bloki, dobra. Nie wiem, nie wiem, gościu. Okej, tam jest chyba... Czekajcie. Co tu jest? A nie, to są toalety, dobra. Bo w toalecie... O nie, tam jest, tam jest, tam jest gościu, tam jest gościu i... Dobra. Pójdziemy sobie na dwór, mordy. Pójdziemy sobie na dwór, tylko szybko, szybko. Dobra. Pójdziemy sobie na dwór. Jak oczywiście będzie wolne. Bo ktoś może przyjść. Dokładnie. Nie, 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 gościu! Kurde, ale no... Nie mieliśmy... Dobra, mordeczki, więc tak. No nie mieliśmy jakiejś fajnej kampy. I też praktycznie to przez to. Mogłam wybrać ten kwarc. No jednak mogłam wybrać ten kwarc. Ale no trudno, czasem nie cofniemy. Dobra, beacon. Jaki parkour. Dobra. Tutaj nie. Pyk, tutaj też nie. Praktycznie gościu nie miałby jak się schować, ponieważ nad nim jest bloczek. Okej. Tutaj chyba też nie pod wodą raczej nie, chociaż... No nie wiem, nie, to nie może, bo to są bloki nad nim, dobra. Tutaj, pyk, pyk, nie. Pyk, nie. Tutaj nie, pyk. Nie, okej, os. O, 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 o. O kurde, tak, zabijam go. Super, mamy <laughs> pierwszego killa, jej. Ale powiem, że gość nawet fajnie się tutaj skampił. Dobra. Został liść. Tutaj gościu nie. Został liść. Taki normalny, dębowy. A tu są wszędzie właśnie takie dżunglowe. To są chyba. Tak, to są dżunglowe. Okej, czyli gościu się musi wyróżniać. Okej, czy tutaj nie... Został tylko ten listek, gościu. Dobra, to musimy go szybko znaleźć.
Tutaj nie. O gościu, to jest dużo drzew. Okej, game over. Czyli ktoś go zabił? Tak, zabił go ktoś. Dobra, napiszemy sobie GG. Napiszemy sobie GG. I tak. Czekajcie, o, dobra. Słuchajcie, mordeczki, to był koniec dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Jeżeli chcecie więcej Hide and Seeka na moim kanale, to oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę. A my się widzimy na live'iku w sobotę dokładnie, więc trzymajcie się. Na razie. No i pa pa.